Dzięki, Rezi, za wyzwanie Coca-Cola Challenge. Twoje wypicie coli z mentosami było naprawdę niesamowite, ale my mamy chyba coś fajniejszego. To będzie moje wyzwanie na dzisiaj, skoczyć na bungee. I też sugerowali, żebym przeprosił widzów za to, że długo nie nagrywałem, także widzowie dzisiaj są ze mną. Siemanko. <laughs> Trochę nieśmiali. Słuchajcie, mam fajne, limitowane butelki coli, które mają super napisy. I formą przeprosin będzie dawanie buziaczków poprzez butelkę Coca-Coli. Mam na przykład chlebie, chlebie, kto by chciał? Proszę bardzo, bardzo ładna koszulka. SKKF Pilota, ale ta będzie... Ta zostaje dla mnie, ja muszę wypić przed skokiem na szczęście. Nie nagrywam. Proszę. Co tu mamy? Jajuszko, dla ciebie. Cicho. A to jest jeszcze druga część. Jest cicho i gdzieś powinno być jeszcze Jaś. Terefere. Jedna tu. A, to jest cicho Jaś. Kto chce Jasia? Trzymaj. I ostatnie dwie. Chłopiec z pochodniami. Proszę. I banan. Proszę. Jakbyście chcieli więcej, to tam jest więcej coli. Ja odkładam to. Dobra, jeszcze dla odwagi specjalna butelka SKKF Pilot przed skokiem. Dobra, jedziemy.
I na sam koniec chciałbym nominować swoich widzów do przekazania całusków dalej w formie butelek Coca-Coli. Jedyne, co musicie zrobić, to wrzucić zdjęcie z kolą na swojego Instagrama albo Facebooka, oznaczyć swoich znajomych i dać hasztagi dajcałusa, Coca-Cola Polska skkf i macie szansę wygrać fajne nagrody. Także na dzisiaj to tyle. Rezi, mam nadzieję, że następnym razem bardziej się popiszesz. No cóż, do zobaczenia, do usłyszenia, hej!